Baru Donalda. La la la, mam dużo orzechów, normalnie super. O, wystarczy mi tego kremu orzechowego na całe lato i na całą zimę. O, mniam, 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 mm, super. O, o kurczę, skończyło się orzechy. Muszę iść po orzechy. O, tu też nie ma. No cóż, trzeba się wybrać po orzechy. Na, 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 na. O, o, wiewiórki zbierają orzechy. Ukradnę im. Ahahaha. Puk, puk, puk. Trrrr. Och, ale orzechów nazbierałem.
Ej, ty, zobacz, ukradł nam orzechy. Gońmy go szybko. Ua! Bam, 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 bam.
Co się stało? Słyszysz? Co się stało? Umierasz? Nie umieraj, proszę cię, co się stało?
O!
Co? Kłamiesz mnie? Ale zobaczysz.
Stefan? A nie.
O! Co to? Ale orzech. A, nie do wiary. Och, ale Big Mac, mówię ci, ale orzech. Chodź, e, złapiemy go i podniesiemy i zabierzemy do dziupli. A, mniam, mniam, mniam.
Dobra, mam plan, chodź.
Dobra, podnosimy. Mm. Mm. Mam pomysł. Bierzemy za kije i podważamy tego orzecha. Mm, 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 ale ciężkie, ja nie mogę.
Oho! O, coś innego zobaczę. Ziu, psz.
Coś debilu jeden zrobił, widzisz? Czegoś rzucił tym kamieniem. Guza mam.
Ziu, psz, ziu, psz.
Nie powinieneś się leczyć. Chcesz mnie zabić tym kamieniem? No to teraz ci pokażę, masz, kopnę cię. Au, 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 au.
Sorry.
Co, ja ci zaraz dam, sorry.